Śli, ślimak Gacuś jest to zwierzątko SpongeBoba kanciastoportego. Czy kiedykolwiek się zastanawiałeś, dlaczego Gacek jest mądrzejszy od swojego właściciela? Dziś wam przedstawię, co ukrywa ślimak głównego bohatera. Zostawcie suba i łapkę w górę, wpadnijcie na mojego TikToka, do niego będziecie mieli w link opisie. Jesteście gotowi, więc lecimy. A zaczynamy, a zaczynamy od odcinka Sennik, gdzie żółta gąbka przeniosła się do głowy Gacka, po to, żeby się dowiedzieć, o czym on śni. I wtedy główny bohater animacji poj- pojawia się w ogromnej bibliotece, gdzie spotyka ślimaka Gacusia, który posiadał ręce i nogi, a także umiał mówić. Dodatkowo Gacuś wyjaśnił SpongeBobowi, dlaczego umie gadać, a on tylko go rozumie. Po jakiejś chwili widzimy Gacka, jak czyta książkę, ale pewnie powiecie, że to tylko sen. Dlatego Gacuś umie czytać i robić inne rzeczy. Czy kiedykolwiek zwróciłeś uwagę, że ślimak Gacuś jest od wszystkich innych ślimaków mądrzejszy? Był epizod, gdzie ślimak czyta gazetę. Tak, czyta gazetę. Kolejnym dowodem jest w odcinku Łowca Meduz. Żółta gąbka mówi niepokojącą kwestię. W tej kwestii możemy usłyszeć, że Gacuś znowu zapomniał zapłacić za prąd.
Gacuś pewnie znowu zapomniał zapłacić za prąd.
Czyli na to wychodzi, że Gacek zajmuje się rzeczami finansowymi domu, a żeby to potwierdzić, musimy się zastanowić, do kogo jest wysyłana poczta. Tak, dobrze słyszycie, głównie poczta jest adresowana do ślimaka Gacusia, gdyż to on się zajmuje opłacaniem rachunków. I to jest naprawdę dziwne. Ogółem to jest ślimak, a jak na zwierzę to robi bardzo dużo rzeczy za spa. No ale jak to, jak tak naprawdę to nie jest ślimak, a jest to ki, a jest to kimś innym, zamienionym w ślimaka. W jednym epizodzie widzieliśmy ślimaczą plazmę. Zastrzyk, który trzeba było podawać co roku, po, po czym każda postać zamieniała się w zwierzę. Nawet SpongeBob czy Skalmar, a teraz odpowiedzmy na pytanie. A odpowiedź brzmi tak, że kto zmienił Gacusia w ślimaka. A zanim odpowiemy na pytanie, Za co ktoś przemienił, to musimy przeanalizować drzewo genealogiczne. Jak
Zauważyłem plamę od kawy. Po wytarciu jej okazało się, że Gacuś powinien nosić koronę.
usłyszeliście przed chwilą, to ślimak Gacuś powinien zostać królem. To akurat on miał fundusze na płacenie rachunków w żółtej gąbki. Ale na pewno się zastanawiasz, jak zwierzątko głównego bohatera kreskówki stało się królem. Przecież Bikini Dolne już miało króla Neptuna. Król Neptun oprócz bycia władcą mórz i oceanów był również bogiem i sądzę, że po prostu przekazywał władzę innym ludziom. Tak jak jest w Polsce, gdzie oprócz prezydenta państwa mamy prezydentów miast, a w małych miejscowościach mamy burmistrzów. Mam nadzieję, że jak najlepiej, że zrozumieliście to, co ja wam wytłumaczyłem. A teraz odpowiedzmy na pytanie, dlaczego ślimak Gacek zmienił się w ślimaka? Uważam, że Gacek zmienił się, ponieważ był złą postacią, a nawet nie pochodzi z takiego samego wymiaru co Kuchcik, gdyż nie widzieliśmy, jak Gacuś chciał doprowadzić do rewolucji ślimaków. A w filmie widzimy, jak za żądanie Gacuś, Gacka inne ślimaki miały zaatakować SpongeBoba i Planktona. I tutaj się robi coraz ciekawiej. Na razie ustaliliśmy, że jest mądrzejszy od właściciela. Po drugie, chce przejąć Bikini Dolne. A po trzecie, istnieje serum, które zmienia dowolnych bohaterów w ślimaka. Gdy połączymy kropki, możemy ustalić, że ślimak Gacuś nie jest normalnym zwierzęciem, a jest kimś groźniejszym i silniejszym. Tylko kim on jest, a, a cała odpowiedź jest w filmie Na suchym lądzie, kiedy żółta gąbka i wróg pana Kraba, gdzie po ucieczce od ślimaków trafiają w nieskończonym trójkącie i spotykają tam Boniusia, który strzeże portalu, ale odpowiedzmy na pytanie, dlaczego twórcowie postanowili, że delfin będzie pilnował oraz stworzy portal, który te przenosi do miasteczka. Otóż sądzę, dlatego że Bikini Dolne jest więzieniem dla Gacka, który zmienił w, się w ślimaka. Bo zwróćcie uwagę, że jak ślimak Gacuś by doszedł do władzy, zniszczy Jowisza i Saturn. Baniek potrafi się Teleportować, jak Gacek w odcinku Kąpiel. Prawdziwą formę mogliśmy zobaczyć w epizodzie Sennik, gdzie Kuchcik wszedł do głowy Kupida, gdyż możemy porównać do osoby, która na początku swojego życia były osobami widomymi, gdzie widziały świat normalnie, a po wypadku utraciły i w tym śnie Gacuś mógł widzieć swoją przeszłość, ślimaczą, ślimaczną podobną, o większej inteligencji niż ktokolwiek inny, a pewnego razu zbuntował się, przez co dostał serum, która cofnęła go do rewolucji. Dlatego ślimak musi dostawać co roku plazmę, żeby do-, został cały czas w takiej formie, jakiej jest. Dlatego strażnicy czasu stworzyli portal do Bikini Dolnego, który strażnikiem jest Banie, które ma za, za, za misję pilnować Gacka, żeby nie wrócił do pierwotnej wersji, gdyż on będzie chciał się zemścić, co zniszczy świat. Czyli analizując, kim jest Gacuś, ślimak Gacuś jest, prawdopodobnie jest stworzeniem z galaktyki. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, a teraz przejdźmy do krótkiego oglądania kanału youtubera, znaczy kanału mojego widza. Do następnego, cześć, a my przejdźmy do oglądania. Więc teraz przejdźmy tu na YouTube'a, przejdźmy do swojego kanału, twój kanał, społeczność i przejdźmy do tej społeczności, gdzie informowałem was, że będzie Q and A i wejdźmy na ten kanał tu i obejrzmy najnowszy film. Oczywiście ja chciałbym na krótszy, ale wejdźmy ten najnowszy, bo bardziej mnie interesuje Brawl Stars, więc dobra, powiększmy to i oglądajmy. Brawl Stars hash, pierwszy hashtag jeden z kolegą. Dobra, grasz w Brawl Stars, rozwalasz skrzynkę, atakujesz innych. Do czego mogę się przyczepić, to jakbyś mógł, jak masz taką możliwość, to kup sobie mikrofon, albo jak to na, jak to na telefonie bierzesz, grasz, a, pre, a raczej grasz na telefonie, to zainstaluj Mobizen i po prostu komentuj to, bo będzie ciekawszy filmik. Dodatkowo zmontuj go jakoś, żeby była jakaś cięcia przynajmniej, albo jakieś ym, jakieś cięcia, czy po prostu muzykę. To jest najłatwiejszy montaż, który możesz zrobić, czyli uciąć niepotrzebne fragmenty i dodać muzykę. To można, możesz zainstalować CapCut, który to akurat umożliwia i dzięki czemu będzie ciekawszy filmik. Dodatkowo tytuł bym zmienił na jakieś takie, na jakieś gra, y, nie wiem. Gram z, nie, nie gram z kolegą. No nie wiem, yy, przynajmniej jakiś tytuł, nie wiem, Brawl Stars, ale gram z kolegą, żeby był ciekawszy yy, tytuł. Potem przejdziemy do miniaturki. Więc rozwalasz, myślę, że dotrwamy jakoś do minuty, bo nie chcę, żeby odcinek też trwał za długo. Niepotrzebnie. Jak mówiłem, dodaj muzykę i dodawaj muzykę albo coś tam i twój filmik będzie miał więcej niż te dwa wyświetlenia. Poczekajcie, muszę usunąć ten jakieś coś. No na telefonie, bo jakby na komputerze to było, no to by było, nie byłoby takiej przestrzeni czarnej, by było zapełnione całe. Tak mówiłem, dodaj muzykę, komentuj chociaż coś tam, nie wiem i możliwe, że zaczynasz i ty o tym nie wiesz, jak to zrobić, no to mówię ci CapCut albo y, z telefonu przemień na, na akurat komputer i przenieś i wtedy no. A dotyczący miniaturki, możesz ją zrobić, nie wiem, jakąś poszukać w internecie, po prostu zrobić, po prostu yy, zrobić ją po prostu. Nie, nie rób tak jak moja siostra, yy, która nagrywała na YouTubie i która występowała nawet w moim filmie. Nie rób tak jak Tościk, czyli tak jak miniaturki, czyli po prostu randomowe z, z filmu po prostu generuje YouTube. Po prostu rób to w, nie wiem, Photopei, czy w jakichś innych tam programach, nawet na telefonie. Dobra. Cały kanał oceniam. Myślę, że dopiero po prostu zaczynasz. Mam taką nadzieję, że się poprawisz. I po prostu dam... Nie wiem, jak ocenię. Na razie po prostu nie chcę się zranić, więc ocenię pięć na dziesięć, ale... Albo cztery na dziesięć, ale no... Popracuj nad tym. Widzimy się już wkrótce. Cześć.